Cześć, z tej strony Edyta Stępczyńska, Zakręcony wege obiad. Obiecywałam Wam, że pokażę sałatkę śmierdziuch. Ona się tak po prostu nazywa, ale jest to fantastyczna, przepyszna sałatka z ogórków na zimę. A śmierdziuch dlatego, że podczas jej przygotowania unosi się mocny zapach cebuli i czosnku, ale ja tą sałatkę uwielbiam. Zrobię ją z 5 kg ogórków, minus dwie sztuki, które zjadłam, ale najmniejsze. Do tego mam pół kilograma cebuli i główkę czosnku, takie 8 dużych ząbków. Pierwsze, co zrobiłam z moimi ogórkami, oprócz umycia, opłukania, to była ozonacja. Pół godziny po dwa razy się ozonowały. Urządzenia do ozonowania możecie sobie znaleźć w internecie. Dlatego ja ich nie obiorę, bo kiedyś je obierałam. Zostawię je w skórce. A teraz przy pomocy szatkownicy, bo jest ich za dużo na mandolinę i na ręczne plasterkowanie, ale jeśli robicie to w domu, możecie użyć mandoliny, tarki, szatkownicy, malaksera, czegokolwiek, żeby sobie ułatwić pracę. Pokroję ją w cienkie plasterki. Jeśli nie macie ozonatora, oczywiście możecie obrać ogórki. Biorę się za szybkie plasterkowanie. Splasterkuję i ogórki, i cebulę, i czosnek. Wszystko naraz. Ogórki, cebula, czosnek już splasterkowane, wszystkie razem. Teraz do tego dodajemy 5 łyżek soli, czyli na każdy kilogram ogórków kilo soli niejodowanej, kłodawskiej, tak jak do ogórków małosolnych. Ja takie duże łyżki daję. Do tego jeszcze będziemy dawać 5 łyżek octu jabłkowego i 5 łyżek oleju. Jeśli chcecie, możecie też dać posiekany koperek albo więcej czosnku lub cebuli. Wszystko trzeba bardzo dobrze wymieszać. To jest coś w stylu takiej zimowej mizerii w słoikach, która jest fantastyczna. Później można po prostu otworzyć słoik i sobie zjeść do obiadu. Dobrze, dobrze mieszam. W następnym filmie, jak kupię ogórki, planuję zrobić pikle, takie z chili. Jeśli chcecie, to tutaj można też dodać pieprzu do tych ogórków. Dodam do moich ogórków 5 łyżek oleju. Wybieram taki o neutralnym smaku. Być może dałabym oliwę, ale nie chcę, żeby ona tutaj za bardzo zdominowała smak ogórków. I 5 łyżek octu, który specjalnie przyniosłam w takim wielkim słoju. Muszę go tylko spróbować. I mieszamy wszystko raz jeszcze.
Już ogórki sobie usiadły, zmniejszyła się ilość w misce. Teraz je szczelnie przykrywam, zostawiam na noc, ewentualnie ja zostawię do południa, no bo rano nie będę miała czasu, żeby się nimi zająć. Więc po prostu zostawiam je, rano je przemieszam, będą sobie stały i później dogram kolejną część. Minęło 20 godzin, wcześniej nie miałam czasu zająć się ogórkami. Tyle właśnie one sobie stały. Zrobiły się przezroczyste, takie szkliste. Mają ten swój zapaszek. Oczywiście możecie krócej je trzymać, tak jak mówiłam, na przykład całą noc, czy 6 godzin, 8 godzin. No, minimum, żeby to 8 godzin było. Wezmę sobie odrobinę na spróbowanie. One są tak dobre, że już teraz są przepyszne. Tak jak wcześniej mówiłam, możecie do nich dodać posiekanego koperku. Chrupiące są po prostu fantastyczne. Teraz nałożę do słoików. Chyba bez tego będzie wygodniej. Ciasno trzeba je upchnąć. Nie będzie aż tak dużo słoików, jakby się na początku wydawało. Zresztą zobaczymy, ile wyjdzie. Później jeszcze podolewam wody. Im więcej ogórków, tym lepiej. Tak, żeby też jakaś przestrzeń została, tak jak ja tutaj zrobiłam. No i teraz musimy wszystkie słoiki zapełnić ogórkami. No, jednak chyba wygodniej. Chociaż na początek. Możecie też sobie pokombinować z dodatkami smakowymi, nie tylko z zielenizną typu koperek, ale na przykład z chili. Zobaczymy, ile wyjdzie z tych 5 kg. Muszą być ciasno upchnięte. Dopycham tak, żeby puściły jeszcze sok, żeby na wierzchu był sok. Na pewno nie wleję całej wody, która tutaj z tych ogórków wypłynęła, bo to nie chodzi o to, żeby one były właśnie z dużą ilością płynów, tylko żeby było jak najwięcej ogórków. Wytrę później słoiki do sucha, zakręcę i będę pasteryzować. Wrzucę je do zimnej wody do garnka 20 minut od zagotowania. Później od razu wyjmuję i zostawiam do ostygnięcia. Nie należy też z ilością przesadzać, muszą mieć trochę przestrzeni. Na przyszły tydzień zaplanowałam pikle na ostro. No i myślę, że też jeszcze raz ta sałatka, tylko w innym wydaniu. Robię też teraz ogórki małosolne, kiszę i później krótko pasteryzuję, tak dosłownie, żeby tylko się zagotowały, żeby przerwać ten proces.
I mam już kilka dużych słoików właśnie na zimę ogórków małosolnych. W ten sposób sobie przez lato przygotuję całkiem sporo przetworów. Wyjdzie mi 11 słoików półlitrowych z 5 kg. No prawie z 5, bo coś tam jeszcze odeszło. Myślę, że ja już jej nigdzie wody nie będę dolewała. Teraz tylko je wytrę, zakręcę i zaczynam pasteryzować. Moje słoiczki już zagotowane. Zobaczcie, jaki na ten moment jest poziom. Jakbym wlała więcej, to by się chyba powylewało ze słoików. Oczywiście trochę to sobie później usiądzie. Ja po wyjęciu jeszcze je tak delikatnie dokręciłam, syknęło i teraz je zostawiam po prostu do ostygnięcia. Nie zawsze dokręcam, czasami zostawiam tak jak jest i też są dobrze zapasteryzowane. Gotowały się 20 minut. Jeśli podoba Ci się ten film, daj lajka, skomentuj. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, będzie mi miło, jeśli to zrobisz. Udostępnij ten film znajomym, bo może komuś też się przyda. Wszystkiego dobrego, do usłyszenia, do zobaczenia wkrótce. Cześć!